Mielecki Szpital otrzymał dofinansowanie w kwocie trzech milionów złotych z Funduszu Przeciwdziałania COVID dziewiętnaście dla jednostek samorządu terytorialnego w ramach Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Uzyskane wsparcie posłuży do realizacji zadania pod nazwą Kompleksowa modernizacja infrastruktury energetycznej Szpitala Specjalistycznego w Mielcu. Zarząd powiatu wnioskował o dofinansowanie projektu w kwocie siedemnastu milionów sześciuset sześćdziesięciu tysięcy złotych. Przydzielone wsparcie trzy miliony to szesnaście procent wartości tej inwestycji. Jak powiedział Stanisław Lączak, starosta powiatu mieleckiego, wysokość przyznanego dofinansowania wymusza na władzach samorządowych powiatu zmianę koncepcji realizacji tego projektu.
Zakres prac znacznie przewyższa możliwości finansowe powiatu. W związku z tym projekt będzie realizowany w etapach. Pierwszy etap będzie obejmował kompleksową wymianę źródeł zasilania w różnego rodzaju energię szpitala, żeby dostosować do obowiązujących standardów. Między innymi w ramach tego pierwszego etapu będzie wymiana kotła gazowego, będą wymienione żarówki tradycyjne na żarówki L E D, będzie zamontowany cały system paneli fotowoltaicznych i solarnych, będzie też zrobiona klimatyzacja w niektórych pomieszczeniach, też zrobiona nawiewowa klimatyzacja. Wszystkie te prace pozwolą na zaoszczędzenie i zmniejszenie zużycia przede wszystkim ciepłej wody użytkowej. To wszystko przełoży się na zmniejszone koszty eksploatacji obiektów szpitalnych, a co za tym idzie, w ostateczności przełoży się to na poprawę finansów szpitala.
Już wkrótce na terenie powiatu mieleckiego zacznie funkcjonować transport zbiorowy. Ustawa z szesnastego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku o publicznym transporcie zbiorowym, wielokrotnie modyfikowana, nakłada na samorządy organizację przewozów. Każda z gmin odpowiada za ich realizację na swoim terenie. Powiaty z kolei za skomunikowanie lokalnych społeczności z miastem stolicą powiatu. Wymogi te wynikają wprost z unijnego planu zrównoważonego rozwoju publicznego transportu zbiorowego. Starosta Mielecki w imieniu gmin powiatu mieleckiego podjął się funkcji organizatora publicznego transportu zbiorowego. Odbyło się kilka tur rozmów z samorządami powiatu mieleckiego, a także spotkanie z lokalnymi przewoźnikami celem doprecyzowania zasad funkcjonowania nowego transportu zbiorowego. Stanisław Lączak, starosta mielecki, dobrze ocenia dotychczasowe rozmowy. Na podstawie tych, które już się odbyły, uważa, że uda się pokryć nowymi liniami autobusowymi obszar całego powiatu i uruchomić Przewozy od pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
W tej chwili intensywnie pracujemy nad rozkładami, nad trasami na poszczególnych gminach, żeby w przyszłym jakby planie transportowym, w przyszłych kursach uwzględnić te białe plamy, a więc te miejscowości, gdzie nie było tego transportu praktycznie tam publicznego lub był w takich godzinach czy dniach, które nie do końca zabezpieczały potencjalne potrzeby, chociażby dni wolne od pracy, czy akurat takie godziny gdzieś południowe.
W toku negocjacji ustalono, że nową sieć połączeń stanowić będą czterdzieści dwie linie. Przewozy odbywać się będą we wszystkich gminach. Mieleckie Starostwo wystąpiło do wojewody podkarpackiego z wnioskiem o dofinansowanie przewozów autobusowych o charakterze użyteczności publicznej na kwotę czterech milionów ośmiuset sześćdziesięciu dwóch tysięcy czterystu dwudziestu trzech złotych. Wniosek został pozytywnie oceniony. Na jego podstawie Mieleckie Starostwo otrzyma kwotę dwóch milionów dziewięćdziesięciu sześciu tysięcy dwustu pięćdziesięciu trzech złotych dopłaty na organizację kursów. Niestety kwota ta wystarczy na dofinansowanie linii komunikacyjnych w wysokości trzech złotych do wozokilometra na okres od pierwszego lutego do piątego lipca przyszłego roku. Są obietnice płynące ze szczebla ministerialnego, że znajdą się środki finansowe na dofinansowanie przewozów autobusowych na terenie powiatu mieleckiego na okres do końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Mieleckie Starostwo reaktywuje system monitoringu i wczesnego ostrzegania na terenie zlewni rzek przepływających przez teren powiatu. Przypomnijmy, podobny system funkcjonował już w ramach struktur starostwa, jednak współpraca została przerwana podczas minionej kadencji mieleckiego samorządu. Wdrażany obecnie system koreluje ze sobą wskazania zarówno wskaźników opadowych, jak i tych zamocowanych w korytach rzek. Współpracujące z nim oprogramowanie dokonuje analizy pomiarów i przeprowadza symulację rozwoju sytuacji powodziowej, zanim dane zjawiska jeszcze wystąpią. Daje to czas prowadzącym akcje ratunkowe na podejmowanie właściwych działań. Powoduje, że można w porę uprzedzić mieszkańców danego terenu, by ci mogli przygotować się do konfrontacji z nadchodzącym żywiołem. To właśnie ten czynnik, wody opadowe, miały decydujący wpływ na rozmiar strat spowodowanych majowymi intensywnymi opadami deszczu w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Każdy, kto ma dostęp do internetu, może poprzez przeglądarkę obejrzeć aktualny stan lustra wody w danej rzece oraz natężenie opadu deszczu w danej zlewni. Koszt realizacji zintegrowanego systemu monitoringu to sto czterdzieści tysięcy dwieście dwadzieścia złotych. W tej kwocie czterdzieści dwa tysiące to dofinansowanie z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska w Rzeszowie. Miesięczna opłata za świadczenie usług wraz z utrzymaniem systemu to kolejne sześćset piętnaście złotych.
Zarząd Powiatu Mieleckiego odwołał Zbigniewa Torbusa z funkcji dyrektora Szpitala Specjalistycznego imieniem Edmunda Biernackiego. Jak informuje Andrzej Bryła, wicestarosta mielecki, któremu podlega szpital, decyzja zarządu jest konsekwencją regulacji zawartych w ustawie o samorządzie powiatowym.
Na pewno była bardzo dużym zaskoczeniem dla społeczeństwa powiatu mieleckiego, ale proszę mi wierzyć, była również bardzo trudna do podjęcia dla zarządu powiatu. Przepisy prawne nie pozostawiały nam jednak w tym zakresie żadnej innej możliwości. Obejmując swoją funkcję, dyrektor powinien w ciągu trzydziestu dni od daty jego powołania złożyć oświadczenie majątkowe, czego nie uczynił w terminie. Dlatego też po zasięgnięciu opinii radców prawnych zarząd podjął jedyną możliwą decyzję. Staraliśmy się przy tym zadbać o to, aby nie zakłócić ciągłości funkcjonowania i zarządzania tak ważną w tym czasie placówką, jaką jest Szpital Powiatowy w Mielcu.
Jednocześnie wicestarosta zdementował pogłoski o rzekomym wysokim odszkodowaniu przyznanym odwołanemu dyrektorowi. Jak poinformował, Zbigniew Torbus nie dostał żadnej odprawy z tytułu utraty pełnionej funkcji. Do czasu rozstrzygnięcia nowej procedury konkursowej Zbigniew Torbus wykonywać będzie nadal swoje obowiązki dyrektora mieleckiej lecznicy. Już wkrótce na wyposażenie mieleckiego starostwa wejdzie dron. Jednostka służyć będzie głównie do zadań wykonywanych przez Wydział Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego. Znajdzie zastosowanie podczas różnego rodzaju zadań specjalistycznych wszędzie tam, gdzie nie może dotrzeć człowiek. To narzędzie gotowe do działania w każdym momencie i w każdych warunkach. Dodatkowe akcesoria, jak chociażby podwójny reflektor, pozwalają na przykład na odszukanie zaginionych osób czy sprzętu w warunkach ograniczonej widoczności. System ośmiu czujników optycznych o wysokiej rozdzielczości oraz dwóch czujników podczerwieni pozwala ustalić prędkość względną i odległość pomiędzy dronem a obiektem, umożliwiając lot oraz zawis ze zwiększoną stabilnością w trudnych warunkach. Z kolei system zaawansowanej pomocy dla pilotów umożliwia dronowi intuicyjne unikanie przeszkód, umożliwiając bezproblemowe przelatywanie nad obiektem lub jego ominięcie. Rozwiązanie szczególnie przydatne w ciasnych przestrzeniach. Dodatkowo zainstalowana w jednostce kamera termowizyjna pozwala na precyzyjny pomiar ciepła na różnych obiektach. Już wkrótce rozpocznie się szkolenie osób, które będą obsługiwać drona. Koszt jego zakupu to blisko trzynaście tysięcy złotych.